Dzisiejszy vlog zaczynamy od spełnienia mojego internetowego marzenia. Spotkaliśmy się z ziomkiem, który wymyślił daj mu, daj mu! I razem z nim poszliśmy na car spotting. Poznajcie Marcela, który ma dziesięć lat. Cześć stary, Bagi z tej strony.
O, cześć, właśnie widzę, my już wychodzimy, nie?
Siema, Mikołaj.
Marcel? Jezu, ja siadam do Tesli, nie Bagiego jeszcze.
Dawaj stary. Ej, a masz jakieś auta, które na przykład nie szanujesz? Że masz tak, że to jedzie i to...
Audi?
Audi?
Ja mam Audi. O.
Mój cel na dzisiejszy dzień jest taki, żeby znaleźć jakąś serio zajebistą furę i żeby nam dała.
Pozdrawiamy! Daj mu! Dzięki.
Patrz Marcel, tu do ciebie przyszli ludzie. Siema. Ej, znacie Marcela? O, widzicie, widzicie. Twoja bluza jest z merchu? Ej, poka!
Tada!
Daj mu car spotting! Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I co, tutaj?
Tak.
Tutaj myślisz czy nie?
Dawaj, dawaj.
Daj mu!
Daj mu!
Daj mu!
Daj mu, daj mu!
Daj mu!
Eee!
Daj mu!
Daj mu, daj mu, daj mu!
O kurde!
Co, do smarta? <laughs> To jest elektryk?
Daj mu! Zasyczy pan? Daj mu!
Przecież to jest elektryk, ty.
No, żeby, poprosiłem, żeby zasyczył.
Zasyczysz?
Daj mu!
Daj mu, daj mu!
Dzień dobry, piękne Audi, przygazuje pan?
Przekazuje pan dla nas?
Daj mu!
Daj mu, daj mu! O nie. Naprawdę było pięknie, czy tylko tak pod film powiedziałeś?
Pod film, żeby przygazował. To jest zachęt.
A tak to gówno, co?
A tak to gruchot, nie?
Dzień dobry, piękny Mercedes, przygazuje pan?
Oj, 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 ale dał. Siema, siema.
Daj mu! Daj mu, daj mu! Chce pan chipsa?
Jesteśmy na parkingu w Vitkacu, tu są mega mocne fury i chciałbym poznać twoją opinię na temat tych samochodów, tak po kolei.
Dobra, po kolei.
Co myślisz? Range Rover taki.
Średni, słaby.
Słaby?
Słaby.
A tu na przykład zobacz, A-klasa, Merolek.
Śmietnik, co?
Tak.
Śmietnik?
Tak, to nawet... No zaczekaj, patrz, zajrzyj do dołu kamerą, patrz.
No. No.
Widzisz coś tam? W środku?
No. No.
A no tak, bo to nie ma wydechu, tylko to jest...
No plastik to!
To jest...
Ale tu jest grubo. No dobra, i co, Ferrari spoko? Takie?
To lepsza, o wiele.
Czyli to fajniejsze o wiele? Okej. Słuchajcie, Marcel nam powiedział, że nigdy nie pił maczy, więc zabraliśmy go na moja macza.
Dobre.
Dobre?
No.
O. Słuchajcie, widzowie, to jest Misia, podbiła do mnie na maczy. Masz urodziny dzisiaj, prawda?
Dokładnie tak. Mam dzisiaj urodziny.
Ja zawsze w bagażniku wożę trochę rzeczy ode mnie z Leaves, z mojej marki odzieżowej.
Ojejku!
Bluza z Leaves, proszę bardzo.
O, dzięki.
<laughs> Sto lat niech dzisiaj masz urodziny. Żyje nam. No i tak kminiliśmy z chłopakami, co możemy jeszcze tego wieczoru zrobić ciekawego, aż nagle wpadliśmy na pomysł, że przecież otworzyło się tutaj niedawno Muzeum Sztuki Nowoczesnej. I czemu by przez chwilę nie poudawać eksponatu i wkręcić ludzi, że coś takiego naprawdę ma rację bytu. Słuchajcie, weszliśmy do muzeum, jest sporo ludzi.
Jakie A jakie wielkie to muzeum.
No.
<laughs> Yo.
Drylu, gramy papier, kamień, nożyce, jak przegrasz, idziesz z nimi tańczyć.
Dobra, dawaj, gramy.
Trzy, cztery!
Dobra, idę.
I co, Drylu, idziesz tańczyć? Powodzenia, stary. Słuchajcie, Drylu wszedł tańczyć.
Ej, Drylowi jest głupio wyjść stamtąd. Tu w rogu.
Dzień dobry, zapraszamy do najnowszego eksponatu.
Ja ale nie mogę, ludzie, ludzie robią tego zdjęcia normalnie. Stary ludzie normalnie tutaj robią zdjęcia, zatrzymują się, a tu dryl w pelerynie z Half Price'a.
Tak mnie
Ja pierdolę, sorry, ale jeszcze była jakaś typiarka tutaj podchodzi stary obok, podchodzi obok mówi: nie no, piękne.
Naprawdę?
Naprawdę piękne. Pięknie to wygląda. Jakiś czas temu na mieście zaczepiły mnie dwie dziewczyny, które opowiedziały mi swoją historię związaną z ich drużyną cheerleadingu sportowego. Zakwalifikowały się one jako cała drużyna na Mistrzostwa Pucharu Świata w Korei, gdzie za kilka tygodni chcą lecieć reprezentować Polskę. Jednak taki wyjazd kosztuje ogrom pieniędzy, które muszą same wyłożyć, bo państwo nie finansuje tego typu wyjazdów. Wziąłem ekipę, wbiliśmy do nich na trening i tym sposobem chciałbym wam przedstawić dziewczyny i zachęcić do wpłacania środków na ich zbiórkę. Więcej informacji zostawiam wam w opisie filmu.
No bo Michu dzisiaj na spokojnie, ponieważ oczywiście Michu ma dziewczynę w domu.
Eryk mi powiedział, że on nie może dzisiaj jest z nami nagrywać.
Jest! No, kto by się spodziewał?
Spodziewał?
Ej, zadzwoń do Eryka, zapytaj się, co robi. Tak po prostu.
Siema.
Siema.
Co robisz?
Y, drop na Vinted.
O, nice. A robisz coś później, czy nie?
Y, nie mam planów raczej.
Ale was dużo. Mikołaj, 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 elo.
Marysia.
Słuchajcie, zaczęliśmy trening. Ej, ale serio, dziewczyny tak ogarniają, powiem wam.
Pięć, sześć, siedem, osiem.
Halo, widać? Siema, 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 widać mnie?
Dobra, gotowe?
Tak, no. Pięć, sześć, siedem i...
Ataki. Wstawaj! Dobra, wstaję!
Może wy nam pokażecie jakiś taki swój najmocniejszy, najlepszy taniec, jaki potraficie.
Układ.
Ej! Ej! Ej, a jaka na przykład jest szansa, żebyście mogły ułożyć na przykład e, jakiś układ na szybko pod pasek Playboya? Słuchajcie, dziewczyny powiedziały nam, że teraz my musimy zaprezentować swój układ.
Jak oceniasz?
No uważam, że było mega słabo z twojej strony.
My robimy dużo takich zajawkowych rzeczy w Dress Code i mam wrażenie, że my taką trochę żyjemy zajawą i od was ta zajawa po prostu też tak kipiała. Też y, mówiłyście, żeby wrzucić na stories y, do nas jakiś ten link i tak dalej. Uznałem, że po prostu przyjedziemy do was, żeby pokazać też naszym odbiorcom, że jakie fajne rzeczy robicie, że robicie na takiej zajawie i chcielibyśmy od nas też, jako całego Dress Code, dołożyć cegiełkę, więc przekazujemy e, pięć koła do was na zbiórkę. Proszę bardzo. Proszę. I dziękujemy wam za trening, serio mega miło spędziliśmy dzisiejszy wieczór i trzymamy za was kciuki. Dzień dobry, tak. U S G Jąder. Ostatnio wkręcałem ludzi, że się zaręczyliśmy, a w tym tygodniu razem z Karo i Erykiem wkręciliśmy masę ludzi, że są oni w ciąży i spodziewają się dziecka. Zrobiliśmy to w dość nietypowy sposób. Oglądajcie.
Do widzenia.
Tutaj tak wygląda jądro Mikołaja.
Ja pierdolę. No i to jest wasze zdjęcie ciążowe.
Okay. Chciałbym widzom powiedzieć, że ogólnie badanie jąder jest mega ważne.
Tak.
I, ale nie, nie, nie patrz.
No nie patrzę.
Jak wiesz, ostatnio się zaręczyliśmy.
No, ja pierdolę. Ej, jesteście pojebani. Ja pierdolę.
Ale cieszysz się, czy nie?
Nie no, w sensie cieszę się, w chuj, że wy się cieszycie, ale yy, my jesteśmy w tym samym wieku.
No.
I jakbym w tym momencie miał mieć dziecko, to bym się chyba załamał
No.
Będziesz wuja.
psychicznie.
Nie, nie, nie.
A jak się czujesz? Pierwszy raz trzymasz takie coś w ręku?
E, nie, już kiedyś widziałem, ale...
Miałeś U S G?
ale...
Serio?
No miałem, miałem, miałem. no.
Miałeś U S G jąder w rękach?
Serio miałeś U S G jąder w rękach?
Ja pierdolę.
Przepraszam, to Bagi ma takie głupie pomysły.
Trzy, cztery.
Nie.
Jaka reakcja?
Nie.
Nie.
Co? No.
Jeszcze Eryk, jeszcze, czekaj, jeszcze Eryk.
U S G jąder.
Nie!
Jak przyjedziesz do mnie, że masz dziecko, to ci nie uwierzę nigdy.
Ja się prawie popłakałam, a to twoje kurwa jaja?
Nie no, pierdolicie teraz. Nie, nie wierzę w to.
A, no dobra.
Ale serio? W sensie...
No tak.
A masz kogoś z... A, a pierwszy raz takie coś trzymasz
Ja
No tak!
Serio?
No tak!
Pierwszy raz masz U S G jaj Bagiego w ręku?
Nie. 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 Serio? Nie! Serio? Gratulacje, ja tak się cieszę.
A ktoś z twoich znajomych kiedyś ci dawał takie coś do ręki?
A to jak ktoś widziałeś kiedyś tak U S G na żywo?
Ej, no wiecie, że ostatnio moja y, kuzynka mi pokazała właśnie.
Już widziałaś coś takiego?
No.
Serio widziałeś U S G jaj Bagiego na żywo?
No, czyli prank.
Serio!
Ej, siema, bo nagrywamy z Karoliną vloga i chcemy ci coś pokazać. Jesteś na chacie?
Jestem.
Ej, moim zdaniem Iga uwierzy. Iga na sto procent uwierzy.
No.
Nie! Czekajcie. No. Czekaj. Nie no, co to jest? U S G.
Tak! To jest lepsze niż wasze zaręczyny!
Dobra, ale co jest kurwa? Czy wy widzicie, jak ja wyglądam?
U S G jąder.
Ja pierd...
W tym tygodniu również Maciek przeprowadził się do nowego mieszkania. Dlatego poszliśmy go odwiedzić, zobaczyć, jak teraz mieszka.
Cześć, słuchajcie.
Witamy.
Witam was.
Ej, ale macie tu szczerze zajebiście, szczerze.
No wiadomo, nie?
No.
Nie, no ja w ogóle byłem przekonany.
ja myślałam, Że melina będzie.
Jakie szafeczki streetwearowe tu macie, ty.
No.
Jakiś pasek Playboya. Nie, no jak to siedzi.
No.
Panowie, czemu w takim razie zamieszkaliście razem?
Mieszkanie, w którym moje, moje serce zostało i masa skojarzeń.
I dobre wspomnienia.
Aha.
I tam, gdzie moje serce zostało złamane, wiecie jak to jest, zosta- musiało zostać zmienione, dlatego jesteśmy tutaj.
Z nowym ziomkiem.
I, E, tak, i tym razem z ziomkiem.
Ja mu nie złamię serca.
Bo, bo statystycznie ziomkowie rzadziej łamią serca niż dziewczyny. Plan jest następujący.
Dawaj.
Narzekaliście, że jest mało muzyki. D J Ring Ring. E, A K A.
Tutaj, D J Ring Ring. Jarski też ogarniał Wajma Ring Ring na przykład.
Tak jest, razem z Dimzem, pozdro Dimziak.
No, to ją puścimy, puścimy ją, tak? Puścimy ją.
Tak, tak, tak.
Nowy biznes, nowa kasa, ja odbieram codziennie.
Pokój numer jeden. Oceń, oceń miękkość materaca.
Ej, akurat przyjemny.
Obeznanym.
Tylko weź to od razu.
Taka średnia wielkość?
To jest średnia
widzę właśnie.
Ale dość specyficzny sposób ty wchodzisz od razu tam.
Tak, nie.
Dobra, jest git, jest
hotelowy.
Nie, no to, to, to fajnie wchodzi.
Można działać, można działać, nie?
To jest pokój pracownika, stary.
Tak, to jest pokój, to jest pokój słupa, stary.
Welcome.
Garderoba Maćka i ubrania. Ej, fajnie tu.
Fajnie, nie? Ma to potencjał.
Tu wcześniej Jarski spał?
No, no jest kołdra.
Okej.
Okay. Jest konkrecik, jest prysznic, wanna, wszystko.
Ej!
Kurwa, czym? No nie wyjdę, musi mnie złapać.
Czyli co, zadowolony Maćku jesteś?
Zadowolony, cię poważam. No jest, zajebiste jest, wiecie. Tu będzie miejsce pracowe mocno, na pewno wiecie, patrzcie. Tu będzie czasem nawijane, tu będzie robiona muzyka. Tu będzie pewnie drugi stół D J-ski, żeby sobie robić właśnie, grać na D J-ce, grać na gramofonie, żeby, nie wiem, robić remiksy, układać D J sety pod nasze wydarzenia, czy też po prostu, no robić jakieś dookoła pracowo muzyczne tematy.
A kilka dni później pojechaliśmy do Poznania na naszą pierwszą halloweenową imprezę w tym roku.
Cześć widzowie, zgadnijcie, za co się przebraliśmy. Już wam mówię, Rihanna i A$AP Rocky.
I praise the Lord in rain. No. Spoko? Cześć. Kochani, to jest nowy kod Wiki.
To jest nowy kod dress code. Nowy kod dress code.
Ej, nowy kotek dress code.
Dress code.
A którą, którą rączką podpiszę umowę z dress code w takim razie?
Żadną.
No.
You got a friend in me. You got a friend in me.
Serio? Witamy w tym pierdolniku, moi drodzy, właśnie jedziemy do Krakowa.
Mobilki, mobilki, próba mikrofonu, jak nie słychać?
Uwaga, właśnie Mikołaj mówi jedną ulubioną rzecz o mnie.
Że nawet jeżeli coś się stało rano takiego, że jesteś niewyspana, albo nienajedzona, albo wkurwiona na coś tak dalej, to ty mówisz it's okay, it's okay, to nie ma sprawy, lecimy, ciśniemy. Teraz Sonia mówi o mnie jedną cechę, którą uwielbia we mnie.
O nie. Uwielbia?
Tak.
Że na przykład jak mam ochotę na pizzę, to Mikołaj mówi, że dobra, no to polećmy do Mediolanu.
Okej, okej, czyli typ chłopaka spontaniczny to spoko.
Tak, tak.
Mieliśmy tego dnia wolny wieczór, więc wrzuciłem na stories, czy ktoś może nie ma jakiejś fajnej imprezki w Krakowie, na którą moglibyśmy wbić. Cześć, Bagi z tej strony.
No.
Yy, czy my możemy wpaść do was na melanż?
Tak.
Wjeżdżamy kurwa tutaj. Ile typa tu jest?
O kurwa. Chcieliśmy zorganizować e, taką bitwę taneczną i do wygrania jest prosto od nas bluza dress code.
Dziewczyny wygrywają!
Proszę bardzo, tutaj dryluj Marcelina i rozjebana herbata z McDonalda.
No właśnie miałem ochotę ją wypić. Miałem ochotę ją wypić.
Ale kto ją wylał?
Drylu.
Nie, bo...
Drylu, ale kto stawia herbatę tutaj, w takim miejscu?
Ale Marcelina, bo to było moje miejsce i czemu siadłeś na moim?
No bo Sonia mi kazała.
Yy, biorę to na siebie po prostu.
Dobra, bierzesz to na klatę, stary.
Dzień dobry.
Witam. To są sample Leeves x Moya Matcha. Słyszałeś o tym kolabo, nie?
Słyszałam, no.
Czy chciałabyś je ocenić, przetestować je?
Tak, tak.
Po kolei. To jest bluza, pierwsza. Drop jest już jakby zaraz, więc, więc jakby to jest już final touch.
Serio? O, fajnie, fajnie. Ładnie, co nie?
Jak, jaka ocenka?
Bardzo mi się podoba. Ej, kolor ma fajny.
Tego y, szarego?
No, szarego, tak, że nie jest taki tani.
Jest.
Dobra, ej, mega fajny, podoba mi się.
Więc, więc i ten. Dobra, teraz mój favorite, czyli krunek.
Tak?
Może.
No, ej, mega miękki.
Bo to jest nasz nowy materiał w ogóle.
Ej, ładne.
Dobra, i do tego mam jeszcze koszulki. Z tyłu jest y, jakby przepis na matchę, a z przodu jest Leeves i matcha.
Przepis na matchę mi się przyda.
Jest. Uważam, że spoko.
Fajnie, podoba mi się, mega ładna ta kolekcja, serio, ale to zajebiste.
Jedziemy do WERSOW. Jakie macie przemyślenia na ten temat?
Jestem excited.
Ja też mega.
Jestem mega ciekawa, jak wypadniesz i fajnie, że zobaczymy jakby cały backstage, jak u nich to wygląda.
Co nie? Na hali ekipy człowieku
No.
What the fuck?
wjechać.
Serio.
Podjechaliśmy pod halę ekipy.
Jest stresik?
No nie wiem, trochę myślę, że jest, ale taki...
Fajny, taki przyjemny, taki dobry.
Pozytywny.
Taki pozytywny, no.
No. Otwieramy content stópkowy.
Uuu, zajebiście.
Uuu, ale lubimy takie rzeczy.
Siema.
Super.
Cześć. Elo, cześć, siema. Ja, ale tu się dzieje.
Jak coś, to się w ogóle nie krępuj, że ja ci będę zadawać jakieś mega trudne pytania albo cokolwiek, bo ja raczej jestem taką osobą, że ja sobie zawsze znajdę i tytuł, i miniaturkę, i wszystko sobie ogarnę.
Dobrze. No, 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 no. Okej.
Y, I, i, I ten format się też tym rządzi, że ja zawsze wysyłam i nagrania do akceptu i, y, i, i zawsze nawet przed nagraniami mówię, że jakbyś znalazł jakieś pytanie, które ci po prostu będzie takie niekomfortowe dla ciebie albo coś, to jak najbardziej mów.
Spoko. Spoko. Nie, no myślę sobie, że jakby no postaram się tak, żeby wszystko polecieć po prostu. No.
Będziemy oceniać Mikołaja występ w studiu.
Za uszy. Dobra, nie miałem takiego sprzętu nigdy, stary, więc tak, tak, tak.
Ale
Zaczynamy.
Ten no.
O, dziękuję, Sonia.
Cześć, moim gościem dzisiaj jest Bagi.
Cześć Werka, bardzo dziękuję za zaproszenie.
To ja dziękuję, że tutaj siedzisz.
No dobra, to my uciekamy w takim razie.
Dobrze.
Dzięks, dzięks, bardzo miło było.
Bardzo.
Siema. Jak mi poszło?
Dobrze.
Fajnie, bardzo fajnie.
Uważam, że, Tak, uważam, że pokazałeś tak bardzo siebie, tak jak ja bym z tobą gadała.
że spoko? Ja tam siedziałem i miałem taki realization moment, że ja tam siedzę, mówię, ja pierdolę, obok mnie siedzi WERSOW, ja jestem, czy to prawda, że co tu się kurwa dzieje, <laughs> szczerze?
Serio?
Z pięć razy się stary, że regularnie, regularnie tak miałem, że ja siedziałem, wyraz zadawała pytanie, a miałem, co tu się dzieje? Dobra, czy wy e, się nastawiacie pozytywnie na sushi Mini Majka?
Ja na przykład w ogóle nie wiedziałem, że Mini Mike ma restaurację.
Serio?
Serio.
A ja dzisiaj napisałem do Mini Majka, zapytałem się, czy chciałby się z nami spotkać, powiedział, że jak najbardziej, więc... Cześć, stary. Cześć, Mikołaj, elo.
Ale mamy bardzo dobre sushi, mamy też bardzo dobre sushi, burgery i makarony.
To smakuje? Powiedz, powiedz już.
Tak to smakuje tutaj?
Dobra. Kropka.
Okej.
Smakuje mi.
Dobra, Marcinka.
Dobra.
Mm-hmm. Bardzo dobre, świeże, pasuje mi. Na TikToku ostatnio viraluje trend Hear Me Out Cake, czyli ciasto, w które wbijamy patyczki ze zdjęciami swoich cruszy. Uznaliśmy, że też musimy coś takiego zrobić, ale wkręcimy jednego z nas. I był to Maciek, który nie wiedział, że każdy z chłopaków będzie wbijał w ciasto patyczki ze zdjęciami jego byłych dziewczyn, bądź dziewczyn, z którymi kiedyś kręcił.
Moi drodzy, jesteśmy na naszej imprezie w Krakowie halloweenowej. Tysiąc osób właśnie na Hyde Parku za nami. Dress code Halloween. E, I w międzyczasie, jakby co by nie było, trzeba robić kontencik. Dlatego właśnie jest robione ciasto. E, w, jak to się nazywa?
Hear Me Out Cake.
Hear me out cake!
Dobra, tak żeby Maciek
Argumentuj.
Argumentuj.
Dobra. O. Przepiękna kobieta, tak? Myślę, że e, grail niejednego mężczyzny, tak?
Hear me out!
Tak.
No banger.
Ale to ma figurę.
Mogę, to jest mój grail jakby z mojej... No nie wiem, jak byłem młody, to już się jarałem tą influencerką, ale po prostu do dzisiaj mega się jaram i jest zajebistą dupą.
Hear me out!
No co ja mogę powiedzieć, tak? Jest na co zwrócić uwagę po prostu.
Zawiesić wzrok, tak?
Tak, tak, tak.
Okej.
Hear me out. On ma kodera. A nie!
Ja. Jaka posturka to
to!
Hear me out.
Hear me out.
Jako, że mam narzeczoną, więc nie mogę ten, ale jest to moja crush jakby z dzieciństwa mojego po prostu.
Ja uważam, że ta pozycja tutaj jest grailem każdego tutaj.
Ale że z nas?
Okej, dobra, uwaga, uwaga, odwracam!
To jest chudy, to jest chudy.
Holy moly!
Co jest? Ej, dobra, bo imprezę mamy do zagrania, chłopaki. Ba znaczy nasz piękny gust, bardzo się cieszę, że naprawdę do... Znaczy, co by wam tu powiedzieć? Chyba pogratulować tylko, że naprawdę gustujecie w pięknych kobietach. Serdecznie gratuluję.